Dzień dobry, zabraliśmy ze sobą, idziemy właśnie nad jezioro, zabraliśmy ze sobą trzy wędki, jedną na spinning, jedną na koszyczek, a tą trzecią wzięliśmy na spławik i będziemy łowić. Wziąłem jakieś tam dumbbells na lin karaś i na karpie. No i idziemy sobie nad jeziorko i zaraz wam pokażemy wszystko tak dokładnie, więc narka. No jesteśmy już nad jeziorem, ogólnie to jest piękne jeziorko. Rozpakowujemy się, jak już rozpakujemy to wszystko wam pokażemy i wtedy o wszystkim powiemy. Więc do widzenia. Dobry, już wam pokazujemy, co mamy na spławik. Mamy tak, spławik 5 gramów, dwa ciężarki. Tutaj mamy stoperek, dumbbellsa, lin karaś, nie wiem, czy coś tu złowimy na to. I to wszystko tutaj. I wędka Jacksona. Idę zarzucić.
Poszła.
Dobra, i teraz sobie idziemy tutaj na stanowisko numer 1 i stawiamy wędeczkę.
Włączę się sygnalizator. Włączyłeś sygnalizator?
Jeszcze nie, poczekaj, bo muszę trochę wędkę zwinąć.
Zaraz włączę sobie. Żeby była napięta bardziej.
Ona będzie napięta, bo mam takie specjalne.
O.
Włączamy sygnalizator. Dobra, działa. Jeszcze idziemy po obciążenie.
No nie? Jeszcze mam na spinning jedną wędkę.
A nie, tu trzeba, wiesz co trzeba zrobić? Poczekaj, potrzymaj mi wędkę. Na spinning.
Rzeczy, chwila.
O Jezu.
Kładziemy tylko nasze...
Pika, połóż.
O.
Jezu. O, trzymaj, bo to trzeba łowić też.
Git. Ale ja pokażę teraz, co mamy na taki spinning. Także Olek teraz idzie na spinning tam. Ja do niego podejdę.
Spokojnie, spokojnie. O, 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 coś bierze.
Ty, o ty. Wiesz co, to ja to postawię.
No, postaw.
Tam macie tutaj, który łowi. No, także odezwiemy się, gdy coś się złowi.
Postaw.
A pan leci. Odstrasza nam rybki.
Kurde, ile łódek.
A my tam mamy spławik, także ja wam pokazuję na niego. O, w montażu go wam pokażę.
Widać go? Widać go. Coś tam go ciągnie, wiesz?
Widać go. Dawaj.
Widzisz?
Nie. Jeszcze nie.
Ale gościu jedzie, zobacz.
Ale będzie chyba nagrane. Tak, nagrane. Uuu.
Ale leci.
No i widać tam spławik też, widać. No i na kamerze będzie fajnie pokazane, jak to zniknie.
Dobra.
No było, bo no wiesz.
Ryba!
No mówię.
Hej, nagrywa się?
Tak.
Rybę mamy! Naprawdę jest ryba!
Trolujesz, dobra, ci widzę.
Nie! Ciągnie! Mamy rybę!
To spokojnie.
Jest ryba, jest ryba, tak, jest ryba, jest ryba. Patrz, jest ryba! Nie, okoń!
Okoń.
Okoń!
Mówiłem, że na to okonie wchodzą.
No, jaki piękny!
Dobra, czekaj, rozkładamy kamerę.
Proszę pana!
Czekaj. Daj, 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 nie, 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 nie,
Kurde, wolno. Dobra. Uważaj, bo on może chudzi.
nie. Gdzie on pływa?
Ja się boję.
<laughs> Mamy rybę!
<laughs>
Poczekaj, jak to się robi?
Ale się zahaczył, dobra, bierzemy. Nie bierzemy go, co nie?
Nie, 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 ale zrobimy mu zdjęcie sobie zrobimy. Dobra, Michał. Trzymaj go.
Ale żeś ładnie
Daj, daj, daj. Trzymaj go, no! Trzymaj go!
Trzymaj go, go trzeba oblać wodą, bo on umrze nam. Trzymaj go.
Czekaj. No kuźwa, no! Daj go!
Debilu!
Daj mi go.
Obmocz go w wodzie.
O, kolce. Tutaj, daj go.
Kolce. Obmocz go w wodzie, tylko żeby cię nie uciekł, nie uciekł. Żeby ci nie uciekł. Marcel!
O, kolce.
Nie!
Dobra, zła. Mamy! Patrz.
<laughs> Ja
Zdjęcie sobie robimy. Czekaj, no.
Bierzemy go.
Dobra.
Wypuszczamy, bo nie chcemy, żeby...
Go torturować ani nic, także płyń, okońku.
My nie jemy ryb, więc niech on se...
Czekaj, przy ostatnim pogłaskanie. Żegnaj, okońku. Bądź wolny, płyń.
Niech on... Nie, poczekaj, bo on musi tego, on musi...
Powietrze. Oj, bo mi bateria spada cała.
On musi powietrze dostać.
Dobra, puszczaj go już.
Nie, nie, on musi powietrze dostać, teraz, o.
Powietrze chyba wody. O, jak poleciał.
Jak ładnie uciekł.